Dzień dobry, Edyta Plich, Alternatywna Lista Lektur. Dzisiaj mam ogromną przyjemność gościć Maję Ostaszewską, fantastyczną aktorkę teatralną, filmową, zdobywczynię niesamowitej ilości nagród, ważnych nagród, ale z naszej perspektywy e, dziękuję Ci za to, ambasadorkę Alternatywnej Listy Lektur.
Dzień dobry. Z przyjemnością.
E, Maju, słuchaj, czy mogłabyś powiedzieć właśnie kilka słów na temat tego, czym jest dla Ciebie czytanie? Czy to jest ważne, czy w tym dzisiejszym szybkim świecie znajdujesz na to czas i czy to ma sens?
Ja sobie w ogóle nie wyobrażam życia bez książek, funkcjonowania bez książek i książki towarzyszyły mi od zawsze.
Mhm.
Nie ukrywam, że dzisiaj w świecie zabieganym, w świecie, w którym bardzo dużo czasu spędzamy w mediach społecznościowych, nawet jeśli w, w, w szlachetnych tematach interesujących, no to, to trzeba bardziej się skupiać na tym, żeby gospodarować ten czas, ale no ja mam takie poczucie, że oczywiście mój dom, ale również książki mnie ukształtowały.
Mhm.
Od najmłodszych lat czytałam. Ja nie wyobrażam sobie w ogóle życia i funkcjonowania bez książek. Książki, mam poczucie, oczywiście również mój dom rodzinny, ale, ale książki mnie ukształtowały.
Mhm.
I zawsze były dla mnie no, niesamowicie ważną przestrzenią. Do dziś są. Z jednej strony taką przestrzenią oderwania się od rzeczywistości i budowania swojego wewnętrznego świata, swoich wewnętrznych przygód, poszerzanie wyobraźni, a z drugiej strony pomagają zrozumieć świat i, i, i pomagają go nazwać, pomagają też, zwłaszcza kiedy jesteśmy na tym pierwszym etapie życia, uczą nas, jak się komunikować z innymi.
Mhm.
No to, że pomagają w szkole, że potem się łatwiej pisze pracę, to jest dość oczywiste.
Tak.
Ale książki towarzyszyły mi od zawsze. Kiedy byłam mała, y, oczywiście to były te, te, te lektury dziecięce, więc były to Dzieci z, Bure, z Bullerbyn, była Pipi, y, taką pamiętam piękną serię Pięcioro dzieci i coś, kolejne tomy Feniks i Dywan, y, Karolcia.
Mhm. Mhm.
Y, y, Natomiast takimi najważniejszymi książkami dzieciństwa, a, a no o dwóch z nich mogę powiedzieć, że tak naprawdę to są też książki i dla młodzieży, i w pewnym sensie dla dorosłych.
Mhm.
To jest cała seria o Muminkach.
Mhm. Mhm.
Dla mnie coś niezwykłego było w tej serii i to, co najbardziej mnie przyciągało, to nie to, co jest jakby słodkie i miłe, ale jakiś rodzaj takiej melancholii tych, tych istotek. I moimi ulubionymi tomami była Zima Muminków i Lato Muminków w listopadzie.
Mhm.
Wcale nie najpopularniejsze lato, tylko te właśnie takie, gdzie, gdzie, te, gdzie te stworki budowały jakiś swój świat, swoją osobność i, i ja się utożsamiałam z niektórymi z tych postaci jako mała dziewczynka.
Tak. Mhm. Mhm.
I później takie dwie książki szalenie dla mnie ważne. Jedna to był Kubuś Puchatek.
Mhm.
I dlatego powiedziałam, że i dla, dla dzieci, i dla młodzieży, i dla starszych, bo wiadomo, całe Tao Puchatka.
Tak. Tak.
No i potem Mały Książę. I ta książka była dla mnie taką kultową przez bardzo wiele lat.
Mhm. Mhm.
I jakoś też ja się utożsamiałam z tym Małym Księciem i z jego postrzeganiem świata.
Mhm.
Z jakimś, mi zawsze było blisko do, do mimo że lubię się wygłupiać, lubię komedię, ale jakoś do, do, do melancholii, do zadumy nad światem, nad sobą. Więc bardzo mnie to poruszało i, i głównie to, ile, ile w tym było takiej mądrości o tym, jak rodzice, jak dorośli nie za bardzo rozumieją postrzeganie świata przez dzieci. Ukochany mój rozdział to pewnie nic oryginalnego, ale oczywiście o, o lisku i o oswajaniu drugiej istoty i takim nawiązywaniu więzi, e, oswajaniu, ale też zrozumieniu, że przychodzi moment, że trzeba odejść.
Tak, wspaniałe. Mhm.
Więc to dla mnie takie były w ogóle książki bardzo, bardzo mądre i do których dzisiaj moje dzieci są w tej chwili w liceach, e, ale, ale kiedy na etapie różnym ich edukacji wracały te książki, to też dla mnie to było bardzo wzruszające, że wracamy do tych samych tematów i, i szczególnie muszę powiedzieć ten Mały Książę jakoś tak, kiedy wróciłam do niego jako dorosła osoba.
Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Miałam zresztą przyjemność nagrywać audiobook z wersji dziewczyńskiej Karoliny Lewestam, Mała Księżniczka.
Aha.
To była też taka bardzo ciekawa moim, moim zdaniem propozycja spojrzenia z innej perspektywy na ten właściwie już mit, tak można by powiedzieć.
Mhm. Tak. Mhm.
No i potem w liceum, ja w liceum już też wiedziałam, że, że, że będę chciała próbować zostać aktorką, więc też troszkę pod tym kątem podchodziłam do książek.
Mhm. Że tekst stał się jakby tworzywem. Ale czy jest jakaś taka książka, która jest jakoś szczególnie ważna dla Ciebie i masz wrażenie, że jakieś wydarzenie się z tym wiąże, czy to jest jakiś przełom? Bo niektórzy mają takie książki, swoje książki.
Mhm. Dużo, bo ja du- naprawdę dużo czytałam bardzo i yy, ale też kiedy miałabym wybrać parę, pamiętam, że taki moment i to też było, było yy, choć dzisiaj patrzę yy, też z krytycyzmem, jeśli chodzi o sam przekaz, o, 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 o postrzeganie roli kobiet, ale jednak ogromną fascynację Dostojewskim przechodziłam w liceum i czytałam po kolei i Biesy, i no oczywiście lekturą była wtedy Zbrodnia i kara, ale mi nawet było bliżej do, bardziej zafascynował mnie i Idiota, i Biesy, i Bracia Karamazow.
Mhm. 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 Tak. Zupełnie to rozumiem. Zbrodnia i kara. Mhm. Mhm. Tak.
I to był taki dla mnie moment i wydarzenie niesamowite, bo wtedy jednym z pierwszych spektakli, nie pierwszym, ale jednym z pierwszych spektakli Krystiana Lupy, który był potem moim mistrzem i którego teatr uwielbiałam od samego początku, byli właśnie Bracia Karamazow w teatrze.
Mhm.
I to było dla mnie niezwykle piękne doświadczenie, że ta książka, którą gdzieś ja przeżywałam, którą pokochałam, żyłam życiem tych postaci, taki ten niezwykle intensywny język, te wszystkie namiętności, I nagle widzę to na scenie i wtedy pierwszy raz poczułam tę możliwość jakby przeniesienia i jak, jak niezbędna, jeśli w ogóle chcę być aktorką, w moim życiu będzie też literatura.
Mhm. Mhm. Mhm.
I oczywiście później też czytałam dużo dramatów Czechowa, uwielbiałam filmy, uwielbiałam filmy Bergmana, więc też jako lekturę czytałam scenariusze.
Mhm.
Było takie bardzo ciekawe wydanie. Ale tych, tych książek było bardzo dużo. Ja też wtedy, wtedy poznałam Olgę Tokarczuk i pamiętam, że takie pierwsze lektury pod koniec liceum, na początku studiów, to była Podróż ludzi księgi, która mnie całkowicie zafascynowała, oczarowała.
Mhm. Księgi, tak. Mhm.
Zresztą teraz w Empuzjonie widzę pewne ślady.
Tak.
Empuzjon jest bardziej z przymrużeniem oka, a Podróż ludzi księgi była taka bardzo serio, ale, ale te narracje, te, te, te przygody gdzieś, gdzieś, gdzieś tam mi się to z tym kojarzy i potem Prawiek i inne czasy.
Mhm. Mhm.
Czytałam bardzo dużo poezji też i w liceum, i potem na studiach.
Mhm.
I Świrszczyńską, oczywiście Szymborską,
Mhm.
ale, ale też Julię Hartwig, bardzo, oczywiście też, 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 też męską poezję, no wiadomo, też na, w liceum poznaje się Baczyńskiego, no wcześniejsze też, bo tak mówię o bardziej współczesnej, ale zawsze poruszał mnie bardzo Leśmian.
Cudowne. Tak. Mhm.
Herberta jako młoda dziewczyna nie za bardzo jeszcze rozumiałam, na studiach czytałam dużo Herberta i, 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 i też wtedy zaczęłam się fascynować poezją Eliota.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o liceum, to, to, to ważne dla mnie też książki, ważna była dla mnie Gra w klasy Cortázara.
Mhm.
To jest taka książka moim zdaniem idealna na liceum.
Tak.
Co jeszcze? Uwielbiałam też fantasy i to była Ursula Le Guin, a potem dość wcześnie, pod koniec liceum i na samym początku moich studiów, Philipa K.
O.
Dicka czytałam i też było wspaniale, kiedy potem pojawił się i był takim kultowym filmem Blade Runner, a ja już znałam tę literaturę.
Mhm. Mhm.
Zresztą akurat te, to opowiadanie nie było moim ukochanym, wolałam inne książki.
Mhm.
Ale lubiłam w, w książkach zawsze to, że gdzieś uciek- że mam taki swój świat, bez względu na to, co się dzieje.
Mhm.
Dla mnie wręcz książki miały taki wymiar terapeutyczny, że na przykład jak się coś działo dla mnie trudnego w relacjach z rówieśnikami, z samą sobą sobie nie radziłam, to te książki były dla mnie takim schronieniem, ukojeniem, bo oczywiście na etapie młodej dziewczyny nie myślałam o tym, że one mi też pomagają w edukacji i, i, i w rozwijaniu mózgu.
Tak. Mhm. Oczywiście. To byłoby dziwne.
Tak, to byłoby dziwne, ale zawsze czułam, że to jest dla mnie jakiś rodzaj takiego schronienia.
Mhm. To niesamowite, dlatego że myślę sobie, że to nie tylko tak aktorsko, bo tekst czujesz i właśnie go przetwarzasz, ale Myślę, że właśnie intuicja, że to jest taka indywidualizacja edukacji, że wybierałaś te rzeczy, które ci odpowiadały i że zawsze pokazuję młodym ludziom, z którymi pracuję, że jest różnica pomiędzy filmem, który jest jakby dopełniony i skończony i my jako widz możemy go przeżyć, a książką, do której jesteśmy niezbędni, bo my jako osobowość, prawda, tworzymy ten świat, więc każda z tych książek, o których mówisz, jest piękna i cudowna, ale dla ciebie dała coś pewnie innego niż dla kogoś innego.
Tak. Mhm. Oczywiście. Zupełnie co innego, co więcej, no bywa, że film nas rozczarowuje.
Mhm. Tak, oczywiście.
Yy, wcale nie tak rzadko, bo książka, książka, kiedy ją czytamy, daje właśnie nam to, co powiedziałaś, szansę na własną interpretację, na, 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 na taką podróż w naszej wyobraźni i yy, nasze własne obcowanie.
Mhm.
Czasem się zdarza, że, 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 że film jest wspaniały. Pamiętam, tak było, yy, zobaczyłam Imię Róży i te, dopiero po filmie sięgnęłam po książkę.
Mhm. Tak. Aha, tak.
Także to też jest, też jest jakaś tak, zdarza się, ale, ale bywa, że książki, które niezwykle ceniłam, moim zdaniem nie były ciekawie sfilmowane.
Zdarza się. Tak.
Albo, albo było to ciekawe, ale jednak płytsze niż, niż książka.
Tak. Czyli nie nasz świat, tak, że gdzieś sobie to inaczej opowiedzieliśmy. A jest taka myśl czy cytat, który ci towarzyszy właśnie wyjęty z jakiejś książki, które stały się częścią albo w ogóle jakby myśli, socjum.
Dla mnie, dla mnie taką w ogóle y, y, książkami, które dla mnie dzisiaj są takie no, jedne z najistotniejszych i w ogóle tak mi się życie potoczyło, że też to jest związane z moim zawodem, to są książki Johna Maxwella Coetzeego.
Mhm.
I ja sama dla siebie go odkryłam, no kiedy zaczęło być też odkryłam, w tym sensie, że, że pracujemy nad nim u mnie w teatrze, a oczywiście było o nim głośno przy okazji Hańby i, i, i Nobla.
Mhm.
I poczułam, że to jest ten język, ten świat też, co bardzo ciekawe, bo, bo przecież autor jest mężczyzną, a moim zdaniem też w niezwykle wrażliwy sposób opowiada o perspektywie kobiecej.
Mhm.
Swoim alter ego y, uczynił postać Elizabeth Costello, pisarki, obrończyni praw zwierząt, wykładowczyni.
Mhm.
No i później zaczęłam pracować z Krzysztofem Warlikowskim i, i okazało się, że, że jemu też jest bliska ta literatura i w naszych spektaklach raz po raz wraca ta Costello.
Mhm.
W Apolonii, takim naszym założycielskim spektaklu, ja właśnie mówię monolog właściwie jeden do jeden z książki z Elizabeth Costello o Holokauście zwierząt, tak ona to zresztą to było też no, bardzo takie szeroko dyskutowane, czy to nie jest obrazoburcze.
Mhm. Mhm.
I później w kolejnych naszych spektaklach to wracało i w tej chwili przygotowujemy nowy spektakl, który w ogóle będzie miał tytuł Elizabeth Costello.
O.
I dla mnie, ponieważ bardzo, bardzo bliskie są mi poglądy tej fikcyjnej bohaterki, która zresztą jest tak popularna, że w ogóle na świecie jest taki wywiad z Coetzee, kiedy mówi, że rozmawiał ze swoim <laughs> przyjacielem i który też po świecie jeździ po różnych uniwersytetach, ma spotkanie i, i w którymś z krajów został zapytany, czy może pan powiedzieć o tej sławnej, <laughs> w tej sławnej y, Pisarce Elizabeth Costello austra- australijskiej. No i to było naprawdę coś niebywałego, to nie było grono niedouczonych ludzi, tylko spotkanie uniwersyteckie.
Tak.
Więc ona rzeczywiście jest jakoś bardzo mocna i nie ukrywam, że odkąd zaczęłam nie tylko zajmować się aktorstwem, ale też działać społecznie i, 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 i mieć też w związku z tym różne panele, czy to o prawach człowieka, czy związane właśnie z przeciwdziałaniem niehumanitarnemu traktowaniu zwierząt, to muszę powiedzieć, że po prostu mi to bardzo pomogło.
Tak.
To znaczy ja pamiętam to, co ona mówi, jest taki zwrot, tłumacz, są różne tłumaczenia teraz w Wyzwoleniu zwierząt jest, jest nieco inne, ale, ale, ale tego właśnie monologu i jest taki zwrot programowa ignorancja.
Mhm.
I to jest coś moim zdaniem fenomenalnego, to znaczy, że nie wiemy dlatego, że nie możemy się dowiedzieć, tylko że nie chcemy.
Mhm. Mhm.
Więc to jest dla mnie coś, co, co jakoś bardzo, ja zresztą to jakoś sobie bardzo przyjęłam i używam tego określenia.
Mhm. No świetnie, rzeczywiście taka odpowiednie dać rzeczy słowo, tak?
Yy,
Żeby ktoś nazwał coś, o czym by długo mówić, a jest bardzo zasadne.
tak, tak, tak.
Mhm.
Bardzo wygodne, ale bardzo też w ogóle opisujące naszą postawę wobec dzisiejszego świata.
Mhm.
Ym, Takich książek, które mnie mówię, kształtowało bardzo wiele, to ja bym mogła tu mówić bez końca.
Mhm.
Pamiętam Pogrzeb klasy, potem było Sto lat samotności Marqueza, Italo Calvino, bardzo lubiłam opowiadania Kereta.
Mhm.
Z lektur, o lekturach też, ja niektóre lektury uwielbiałam, były takie, których nie znosiłam, i których się męczyłam i nudziłam, ale to też jest świetna nauka, to chciałabym młodym powiedzieć.
Tak.
I zawsze to tłumaczę też moim dzieciom, że potem w życiu dorosłym często spotykamy nawet grono ludzi, z którymi się nie do końca dogadujemy, a trzeba umieć się komunikować.
Mhm. Mhm.
Ja jako aktorka pracuję nad tekstami różnymi, niektóre czasem mnie gdzieś tam po drodze jednak rozczarowują.
Mhm.
I też warto jest umieć jakoś sobie mieć, poza tym tutaj taką szansę wyrabiania z kolei tego krytycyzmu w nas, tak? To znaczy fajnie jest powiedzieć, umieć powiedzieć, dlaczego tego nie lubię, dlaczego mi się to nie podoba, nazwać to.
Tak. Mhm. Nazwać to w ogóle w sobie, oczywiście.
A to się przydaje też potem w relacjach międzyludzkich, to znaczy nazywanie tego, w czym nam jest niewygodnie, niedobrze.
Tak.
Więc nie wiem, tak jak y, y, uwielbiałam chłopów y, y, nad Niemnem, y, tak na przykład, no strasznie się męczyłam z Sienkiewiczem, właściwie z każdą pozycją.
Mhm.
I to było zabawne, kiedy moje dzieci miały to już w lekturach i się okazało, że tak samo, bo wiem, że są przecież wielbiciele, prawda?
Mhm. Tak, jasne.
No i ja im właśnie tłumaczyłam, mówię, słuchaj, dobrze, to zwłaszcza o, w pustyni i w puszczy było takim pierwszym zetknięciem się z Sienkiewiczem i wiadomo, że dzisiaj z perspektywy współczesnej wiedzy i świadomości też wiemy, że tam jest bardzo dużo i rasizmu i, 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 i no, no takich rzeczy, które wtedy po prostu bardzo, tak.
Tak. Zestarzała się ta książka niewątpliwie, tak.
Ja nawet się zastanawiam, czy ona nadal powinna być w kanonie lektur, ale właśnie też im tłumaczyłam to, co ja wtedy przeżywałam. Mówię, nazwij to, co ci w tym przeszkadza.
Mhm.
To świetnie, że widzi, że to cię razi, że jest, że jest tak to nazwane.
Mhm.
I wydaje mi się, że to też jest bardzo, bardzo, bardzo cenne, żeby umieć po prostu...
To, mhm, to jest jakby ważne, bo jakby nie możemy być tylko w swojej bańce i literatura, tak jak mówisz, pozwala nam przekraczać, a to nazwanie to jest też poznawanie siebie, bo ja wiem, co lubię, nie tylko jaki styl mi się podoba, ale też jakby jaka jestem przez to.
Oczywiście. Tak.
No, literatura mi się wydaje, że pomaga nam się dookreślić po prostu.
Absolutnie.
A powiedz, jak w świecie, w którym nie tylko tak niesamowicie działasz aktorsko, ale właśnie jesteś zaangażowana społecznie, znajdujesz w ogóle czas na czytanie? Bo większość osób mówi, nie czytam, bo nie mam czasu.
Mhm. No ja mam ten przywilej, że w pracy muszę czytać. Po pierwsze czytam bardzo dużo scenariuszy, no bo decyduję, czy wchodzę w jakiś projekt, czy nie.
Mhm. Mhm. Tak.
Oczywiście one są na różnym poziomie, bywa, bywają bardzo interesujące, bywają mniej.
Mhm.
Yy, uwielbiam nagrywać audiobooki.
Ach.
I to w ogóle yy, nie tylko traktuję zawodowo, ale właśnie jako taką wielką przyjemność obcowania z lekturą.
Mhm.
Uwielbiam to, że jestem zamknięta, w, bo to są na ogół małe pomieszczenia, wyciszone, yy, mała lampka i tylko tekst. I jeszcze to, że ja czytam na głos, jest dodatkowym jakby obcowaniem z tą literaturą i to jest w ogóle wspaniałe doświadczenie.
Mhm.
W ogóle wszystkim polecam co jakiś czas czytanie na głos.
Na głos, no właśnie.
Na przykład też jak nasze dzieci, kiedy są małe, nie chcą czytać, to może od tego zacząć, to znaczy zacząć od czytania im, bo to jest też wtedy od razu taka nasza wspólna chwila, nasza wspólna sprawa.
Tak. Absolutnie.
I pamiętam, że ja czytałam dzieciom książki od, od y, zupełnie maleńkich. Yy, I, I to było wspaniałe i pamiętamy to do dziś, że to było, że te, te postaci, te, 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 te opowieści mają mój głos, a potem nawet jak byli starsi, pamiętam, że czytałam im też nawet jakieś książki alpinistyczne, no bo było coś, no dobrze, no to przeczytaj.
Mhm. Mhm.
Więc uwielbiam nagrywać audiobooki i to są takie moje chwile z książkami. Ostatnia, którą nagrywałam, to była Wojciecha Tochmana, hmm, Historia na śmierć i życie.
Mhm.
Wcześniej, bo też w ogóle lubię bardzo takie książki, które też są dla nas interesujące psychologicznie, pomagają nam też w samoświadomości rozwoju, więc to były dwie książki Natalii de Barbaro, Czuła przewodniczka i Przędza.
Mhm. Mhm. Świetnie nagrane. Wiele osób myślę, że wiesz, że sukces też tych książek, oprócz tego, że em, naprawdę mają wiele zwolenniczek, które poczuły to ja, tak, i czytały z taką przyjemnością, to jednak twój głos jest z nimi związany.
Bo ja też lubię się z Natalią, bo myśmy się poznały i bardzo się lubimy i czujemy, te książki są mi bliskie, więc, więc rzeczywiście bardzo, bardzo w nie się wczułam.
Tak. Tak. Mhm.
Zresztą y, y, właśnie przed nami rozdanie nagród Empiku y, i, i jest nominowana y, Przędza, bo to już druga książka, akurat Czuła przewodniczka też była, ale właśnie nasz audiobook, więc bardzo, bardzo jest mi miło.
Mhm. Mhm. Tak.
Ym, Rozumiem, że dzisiaj jest trudno znaleźć czas na czytanie. Widzę to, widzę to po moich dzieciach i nie będę hipokrytką, widzę to też po sobie.
Mhm.
Mówiłam wcześniej o tym, że tak wiele, wiele naszej uwagi zajmują dzisiaj wszystkie smartfony i to wszystko, co mamy tam. I czasem nawet to nie są błahe treści, bo ja nie mówię, że wszyscy oglądamy idiotyzmy, choć niestety nawet jak się ogląda coś wartościowego, potem mózg ma taką tendencję, żeby się zrelaksować i scrollujemy i, i, i od mądrych treści po coraz głupsze.
Jasne.
I to jest ogromny pochłaniacz czasu. Taka jest dzisiejsza rzeczywistość, ale musimy moim zdaniem robić sobie takie ćwiczenia, że nie, że odkładamy to i bierzemy książkę, bo yy, widzę też, o ile trudniej się skupić na też już nie na samej książce, ale na tym, co w ogóle mamy jeszcze do zrobienia.
Mhm.
No, w, u moich dzieci nastoletnich yy, chwile, kiedy oni są bez telefonów, bez gier, czytają książki, potem siadają napisać pracę, ja widzę, że ta praca idzie im sto razy łatwiej.
Mhm. Tak. To jest...
A jednak jest coś takiego, że to daje taki chaos. Więc ja po prostu yy, no, kocham czytać, ale są takie momenty, gdzie też to sobie trochę muszę narzucić.
Mhm. Mhm.
Yy, W podróży zawsze jest świetnie.
Tak.
Ja też noszę książki często po prostu ze sobą. Jak jestem w teatrze, to mam przerwę między scenami i chociaż stronę.
Świetnie. Mhm.
To też polecam młodym osobom.
Mhm.
Wy też dużo czasu spędzacie w podróży do liceów.
Mhm.
I też to jest świetny moment na czytanie. W metrze, gdzie czasem młodzież jedzie po pół godziny, czterdzieści minut.
Tak.
I chociaż stronę, przed snem stronę, dwie, trzy.
Tak. Fantastycznie.
Nie jest to łatwe i, i, i wiem, bo jest tak dużo bodźców, ale naprawdę te książki, warto przestać traktować książki jako coś narzuconego, a pamiętać o tym, że one właśnie jednak nas uspokajają, pomagają nam się skupić i są też takie, taką odskocznią od tego wszystkiego, takiej hałaśliwej informacji dnia codziennego, które, które dostajemy.
Mhm. Tak. Kształtują uważność, tak jak powiedziałaś, koncentrację i też no, są takie badania, które pokazują, że właśnie w ten sposób dzieci się wyciszają. My po sześciu minutach czytania nasz stres obniża się o sześćdziesiąt procent. No warto, tak?
Mhm.
Choćby z tego, z tego powodu.
Fantastyczne, tak, są fantastyczne tak, dane. O to, co mi właśnie mówisz, przekażę dzisiaj też mojej młodzieży.
A czy... <laughs> A powiedz mi, czy właśnie w tym dzisiejszym świecie, w którym my przekonujemy do czytania, mówimy, że to ma niesamowity wpływ właśnie na empatię, nie tylko te oczywiste rzeczy, jak bogactwo słownictwa, sto procent więcej słów od swoich rówieśników znają ci, którzy czytają książki.
Mhm. Tak.
To jest niesamowite, ale pytanie, czy w tym świecie, w którym my gonimy do przodu, bo rzadko myślimy o teraźniejszości, są takie kompetencje, twoim zdaniem przyszłości, które warto zainwestować czas i rozwijać. Które z tych kompetencji uważasz za szczególnie ważne?
Myślę, że uważność, Empatia, czyli tak naprawdę zdolność, bo my tak mówimy empatia, a, a, a często i tak to zostawiamy, a warto pamiętać, że empatia to jest zdolność wyobrażania sobie siebie jako kogoś innego, czyli zrozumienia tej pozycji, tej sytuacji, w jakiej ta osoba jest.
Mhm. Mhm.
A więc to jest też y, kształtowanie wyobraźni i mądrość w gruncie rzeczy, tak? Y, nie to, że mamy wąskie klapki i w ogóle nie potrafimy, możemy się nie zgadzać z kimś, ale warto umieć wyobrazić sobie siebie w takiej sytuacji albo chcieć zrozumieć.
Mhm.
A co za tym idzie, trzecia kompetencja to jest moim zdaniem komunikacja.
Mhm.
Bo żyjemy też w czasach, w których bardzo łatwo jesteśmy skłonni stawiać przeróżne mury, oddzielać się od innych, a wydaje mi się, że to jest najgorsza droga, czy to, to rodzi konflikty, a na wielką skalę wojny. Natomiast wydaje mi się, że to jest najważniejsze.
Mhm. Czy my, myśląc o tym, że te kompetencje są ważne, widzisz jakieś możliwości ich realizacji? Bo dla niektórych to brzmi abstrakcyjnie.
Mhm.
Jak, w jaki sposób te kompetencje rozwijać?
No wiesz, właśnie poprzez czytanie, to o czym rozmawiamy, bo, bo, bo znajdujemy to w książkach.
Cudownie. Tak.
Pamiętam, kiedy mojej córeczce chciałam pierwszy, pierwszy raz opowiedzieć w ogóle o tematyce uchodźczej, o, o tym, co to znaczy.
Mhm.
To jedną z takich książek, które dla mnie były kluczowe w tej rozmowie i która dla niej była kluczowa i o której, do której wracała potem nawet przy rozmowach jakichś zdając do liceum, to była Chłopiec znikąd, gdzie po prostu mając tego bohatera, możemy go zrozumieć.
Mhm. Tak.
Tak samo zresztą no, też tak jest z filmami. Ja uważam, że filmy też robią ogromnie dobrą pracę, jeśli chodzi o...
Mhm.
Oczywiście nie muszą być zaangażowane, ale kiedy są, naprawdę ludziom często jest dużo łatwiej zaakceptować i zrozumieć, kiedy mogą utożsamić się po prostu z bohaterami.
Z bohaterem. Poza tym zobaczyć coś w mikroskali, prawda?
Więc tak, absolutnie, absolutnie.
Konkretną osobę, bo problem nie jest abstrakcyjny. Mhm.
Więc książki, no muszę tak powiedzieć, ale też dlatego, że kocham zawód, który wykonuję, teatr i filmy.
Mhm.
Natomiast no również po prostu kontakty z, z ludźmi, którzy w grupie na przykład rówieśniczej, wydaje mi się, że to jest szalenie ważne, kiedy, kiedy wiadomo, że nie na siłę się nie musimy z nikim przyjaźnić, że trzymamy się z tymi, z którymi jest nam blisko, z którymi mamy podobne, nie wiem, gust, poczucie humoru, podobny system wartości, ale fajnie jest, kiedy nagle otwieramy się na te osoby w naszych liceach, które są w ogóle jakby z innych środowisk, które często są też z innych krajów, jeśli są osobami, które, które, które mieszkają już w Polsce, ale są z y, migrantami.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że to szalenie też poszerza horyzonty, że to w ogóle też
Mhm.
Uprzedzenia są takie bardzo łatwe, tak?
Mhm.
I jeśli założymy, że to, że ktoś jest inny niż my, nie jest dla nas żadnym zagrożeniem, a w moim poczuciu nie jest, bo to, że może być agresywny, już jest, ale agresywny może być również ten z naszego środowiska. To są zupełnie inne cechy. Natomiast to, że ktoś jest inny w jakikolwiek sposób, yy, że nie wiem, w co innego wierzy, że ma yy, inny kolor skóry, że ma, yy, że, że, że kocha inaczej niż my, że ma inną orientację seksualną, nie jest dla nas żadnym zagrożeniem.
Mhm. Mhm.
Możemy zobaczyć to, zrozumieć i pozostać sobie tym, kim jesteśmy. To, że spotykamy kogoś o innym światopoglądzie, nie znaczy, że nagle ma się zmienić nasz. Więc to budowanie tych lęków, zagrożeń przed tym, co inne, kulturowo, jest moim zdaniem czymś bardzo krzywdzącym, bardzo szkodliwym. Oczywiście zawsze dla nas będzie groźna przemoc i agresja, ale ona się może zdarzyć wszędzie. U każdego, w każdym wieku i, i, i to nie ma, nie ma nic wspólnego z tym, skąd człowiek pochodzi.
Mhm. A jaka jest książka, którą ostatnio czytasz, albo może się nam po prostu polecić?
No więc ja muszę powiedzieć, że ostatnio, ponieważ właśnie pracujemy nad, nad, nad tym Coetzee, nad Costello, więc wróciłam i naraz, naraz, ale to są książki, do których zawsze warto wracać. Więc ja w tej chwili przeglądam równolegle na nowo Elizabeth Costello, Lato, w głębi kraju i, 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 i Wyzwolenie zwierząt.
Mhm. Mhm.
No ale to jest wszystko Coetzee, więc jego bardzo oczywiście polecam. Jeśli ktoś jeszcze nie czytał ani Arno Lata, to ja gorąco i tak samo właśnie dzisiaj wspomniałam o Empuzjonie Olgi Tokarczuk.
Mhm.
Było o nich głośno, ale, ale ciągle warto, myślę, myślę do nich wracać.
Warto, oczywiście.
No dużo jest tych książek. No wspaniała jest fenomenalna książka Tochmana. To jest książka już bardziej dla dorosłych, ale ona pokazuje tak, w tak nowy sposób to, jak traktujemy osoby skazane.
Mhm. Mhm.
Ona jest taka głęboko o prawach człowieka.
Mhm. Mhm.
Nie chcę zdradzać za wiele, ale, ale to nie jest ta książka, czyta się ją fenomenalnie, bo czyta się ją właściwie jak świetny kryminał, przerażający, ale tak naprawdę tam jest zapisana bardzo, bardzo głęboka mądrość pod spodem.
Mhm. Mhm.
Bardzo ją gorąco polecam także.
Bo zresztą bardzo wielu młodych ludzi, gdy odnajduje reportaż, to ma takie poczucie, że zdobywa taką perspektywę inną niż własna i w związku z tym jest właśnie.
Tak. Absolutnie. Absolutnie. Ja reportaże zawsze polecam. Ja też mogę powiedzieć, że książkami, które mnie ukształtowały, były książki Hanny Krall.
I, i to zawsze warto do nich wracać. Do Mariusza Szczygła, taką książką najbardziej może mi bliską z tych jego, to jest Nie ma.
Mhm. Mhm.
Bardzo polecam tę książkę. No i, i wspomniałam Wojciecha Tochmana. To są też książki, które moim zdaniem są w ogóle lekturami obowiązkowymi. To Jakbyś kamień jadła. To jest taka książka, którą trzeba, y, trzeba przeczytać. Więc w ogóle reportaż zawsze. Bardzo cenię też Justynę Kopińską, czytam jej też sporo, więc zdecydowanie reportaże.
Mhm. Maja, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Z całą przyjemnością się Ciebie słucha, ale też myślę, że jesteś najlepszą z możliwych ambasadorek.
Dziękuję ogromnie.
Więc dziękuję i powodzenia. Powodzenia w Twojej pracy zawodowej.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, a ja też no, bardzo jest mi bliskie bycie ambasadorowaniu, ambasador, bycie ambasadorką, może tak już nie będę się tutaj plątać, yy, yy, alternatywnej yy, listy lektur i w ogóle Towarzystwa Inteligentnej Młodzieży. Ja Wam też bardzo dziękuję yy, i z przyjemnością, nie jest to tajemnicą, trafiłam do Was, bo potrzebowałam po prostu też yy, yy, Waszego wsparcia dla, dla moich dzieci i bardzo jestem za to wdzięczna. Bardzo do, na dobre im to wyszło.
Dzięki.
Więc dziękuję bardzo i serdecznie wszystkim polecam.
Dziękujemy bardzo.